Moi drodzy, i dojechaliśmy do celu naszej podróży. Tym celem była plaża nad zalewem w Trzebieży. Aktualnie właśnie się tu znajdujemy. Walerian wam zaraz pokaże, jak tu jest ładnie i pięknie. Jakie nowe inwestycje, jak plaża po prostu odżyła i Trzebież zaczyna też pięknie wyglądać. Warto było przejechać 34 km, prawie 35, żeby to zobaczyć, żeby się tutaj znaleźć. Zapraszamy wszystkich na rowery, na podróże rowerowe. Po prostu to jest samo zdrowie. Pięknie, prawda? My z Walerkiem nigdy nie kłamiemy. U nas prawda to jest prawda i szczera prawda. Nie ma tam półprawd. Sama prawda. Zapraszamy. Zapraszamy na wycieczkę ze Szczecina do Trzebieży. Niedaleko. No musi być to osoba zaawansowana troszeczkę, to nie może wsiąść na rower jakiś tam palacz i sobie tak puch i przyjechać. No bo będzie miała służba zdrowia w ten czas pracy, więc najpierw rzucamy palenie, później siadamy na rowerek, jeździmy po 5-10 kilometrów, a później to za jakiś miesiąc takiego, po miesiącu takiego treningu przyjeżdżamy do Trzebieży, cieszymy się świeżym powietrzem, plażą, czystą wodą, możemy się wykąpać, możemy sobie zjeść jakieś dobre ciastko i wrócić do Szczecina. Wszystko możemy, jak nie palimy, a ładnie, grzecznie, kulturalnie spędzamy czas. Na tym nasze spotkanie dzisiaj dobiegło końca. Informujemy Was, że do domu mamy znowu prawie 35 km, więc łatwo policzyć, że dzisiejszy dzień to będzie 70 km, no i parę godzin na świeżym powietrzu zamiast przed telewizorem w domu i co chwilę do lodówki. To my nie. My cały czas na rowerku, troszeczkę czekolady, troszeczkę wody niegazowanej, a no i tak parę godzin. Zapraszamy, do zobaczenia wkrótce.